O, hej, z tej strony Maxik. No i dzisiaj gramy w taką grę City Island 5. Mam tutaj ze sobą picie, żeby się nie zmęczyłem. Są jakieś autka jeżdżą na samym początku tej gry. No i tak. No to bus jeżdżą, ale teraz to chyba musimy kliknąć start. No i tutaj na moim kanale będziemy robić takie rzeczy, że wiem, takie będziemy sprawdzać gry, nie? I możecie sobie te gry zainstalować. I mamy kliknąć tu. O. I wej. O. Leci jakiś taki dziwny sterowiec. Muszę ustawić, kim jestem. Ja jestem facetem. No siema, koleś. Na, mi się nie chce czytać. Na, na, na. Tutaj jest... O, tutaj trzeba kupić taki domek. Ale on kosztuje kasę. O. Tylko sobie postawimy. O, patrzcie. Tu. No i widzicie, tutaj teraz droga. O, domek się zbudował. Ej, jak tą drogę tutaj dać? O, tak to się daje. A to ja sobie zrobię do końca drogę. To taka będzie fajna, fajna. Droga do końca. Taka do końca droga. Oj. O. No i gramy. O, pierwsze autko jest to. Co? Aha, a zaraz, bo ja nie mam tego budynku otworzonego. <gasps> Ej, co to jest? To jest jakieś biuro. 119 tysięcy kosztuje. Aha, bo to są takie początkowe. Dopiero. I no. No i teraz otwieramy ten budynek i dostałem gwiazdkę. O. W tej kolejnej, ale muszę coś zbudować. O. Poczta. Poczta będzie fajna, ale nie mamy. Kasy nie mamy. To jak mamy ją postawić? Halo. No. Ha. A nie, zostaliśmy te. A, dobra. O, co to jest? To? O, wow, ale fajnie mi poszło to.
Ile mam lat? No to ja mam lat 9. Proszę bardzo. Aj, aj. A, jestem, no facetem jestem, chłopie, nie wiem. Powiedziałem, że jestem facetem. No dobra. No i tutaj jakieś biznesiki idą. O, siema koleś, co ty chcesz? Domek. Co ty chcesz z tym domkiem? Co ty chcesz z tym domkiem, koleś? Zobaczmy, co oni w tym mamy. To będzie chyba willa jakaś. No i co teraz mamy zrobić? Chyba tutaj wejść. Aha, i budynki budować. <gasps> Tak, mamy kolejny budynek, a co? To są jakieś parczki, a tutaj no, nie ma nic. O, tutaj takie rzeczy nam się zrobiły. Tutaj to kupuje się takie rzeczy, o. No i tutaj, patrzcie, zbudujemy teraz kolejny budynek. To ja... A tutaj co się robi? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co to mi się robi. Tutaj coś. Taka plansa. Taka dziwna. Halo? O! A to ja tak. O! Wow! O! Jakieś monetki! O, patrzcie, tutaj o. No, a tutaj się nadal buduje, tu jest jakieś 3 sekund. O, tutaj taka dobra. A tu co mamy zrobić? Chyba musimy zrobić tutaj biznes i kupić to. O! Biznes. I to ustawimy tu. No nie, to będzie taka kraina morska. No i tu się buduje to na morzu. No. O. Nawet to jest jezioro. Tutaj jest ocean, a nie morze. No i mamy tutaj zbudowany taki budynek. Mamy drugą plansę, no! Ale się wystraszyłem tego. Kasy dostałem. No i co teraz? Dobra, ale ja tego nie mogę. Weź. Ja tego nie chcę. Nagrywam na YouTube. <gasps> Patrzcie, lodziarnia, ale ekstra. Ja ją kupię. Tutaj będzie taka mała mini plaża. Oj, oj, oj. Co się stało? O! O! Uuu! Jak 20? Zaraz tutaj wziąłem. Jakiś budynek rapi. No. Zero. I tutaj zima.
Co to jest? Co to jest? <gasps> Jakieś rzeczy, o! Tutaj skrzyneczki, skrzynki. Jej! Monetki, monetki! Co to jest? O. No i mamy jakiś level pierwszy, jakaś gwiazdka i... <gasps> Mamy coś. Wow, ale to głośno jest. No. Akurat musiał lecieć mój ulubiony odcinek takiego serialu. A co to? To nie, ja tego nie mogę kupić. Halo. Musi być coś zimowego. Na pewno. Mamy coś zimowego. Mamy pustynę. <gasps> Mamy tak. Niedługo są w ogóle ludzie święta. Tak, i na świętach no po prostu jakiś <gasps> bałwan. Kupuję bałwana. Bałwan musi być. Bałwan musi być. W ogóle w tym roku nie robiłem jeszcze bałwana, bo mało śniegu było w naszej Bydgoszczy. O, i mamy domek zimowy. Wiecie, jak mieszkacie w Bydgoszczy, to wiecie, że było ostatnio mało śniegu. Nie, był taki mały śnieżek. Lepiłem bałwana, ale potem okazało się, że był na ulicy on i musieliśmy z kolegą zrobić gdzie indziej tego bałwana. I go zostawiliśmy i teraz taka góra dziwna nam wyszła. No. No i pierwsze autko. To jest policja, jak to komisariatu nawet nie ma. Dobra, a teraz tu sterowiec. Kliknijmy, co to znaczy ten sterowiec. Aha. To możemy podróżować po światach. Dobra. Dobra. Co? Ja już chyba wszystko wiem o tej grze. No, tak trochę wiem. Bo nie wiem, jakie można jeszcze blokować. Ciekawe, jaka jest największa klasa w tych budynkach. Oj, to wieżowce chyba sobie tak przemykają. Nie no, co to? Co? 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 No. 60. What the hell? Gdzie się... Aha. To są takie wielkie wieżowce.
Dobra, ale ja chcę wyjść. O. A tutaj się buduje nam 44 sekund. To tyle się buduje? To się chyba tyle buduje. Już w ogóle... O, już przepraszam. Jakieś tutaj 9 minut się nagrywa. O. My tu budujemy gdzieś uliczkę. Musi być skrzyżowanie. Skrzyżowanie będzie tu takie małe. To będzie taka uliczka, gdzie ona będzie gdzieś prowadzić. Czekajcie, ta uliczka będzie tu prowadzić. I tu będzie się kończyć, a tak na niby to będzie ona dalej tam leciała, no i też na niby będzie dalej tak leciała dalej. O, i mamy więcej autek w ogóle. Zobaczyłem i mamy biznes. O, trzecia plaza. Fajna taka muzyczka była, nie? Oj, pochlapałem się. Ej, nawet to jest muzyczka z jakichś tych pustynnych. Popatrzcie, tutaj na pierwszym miejscu mamy pustynię, a nie. A tak, na pustynę, bo to jest ny, owy, ość. Nowość i kasa. No. Fajnie. Fajna, rozwinięta gierka, możecie sobie z nią zagrać. No. Mam już trzeci level. Co jeszcze możemy sobie... O, tutaj mamy... Wow, to może na... To może... Napiszcie w komentarzu, czy zrobimy z tego serię i czy zbudujemy tu wielkie budynki, nie? Napiszcie w komentarzu. I po odcinku zobaczymy i po odcinku, ale nie teraz piszcie komentarze, zróbcie pauzę i komentarz. Tylko że po odcinku, nie? Jak się wam spodoba, dajcie na. A w ogóle nie mówiłem, że na... O! Uy! Uy! Koło fortuny! A tu głupie jakieś monetki są. Nie zobacz. A, wydało mi się monetki, myślałem, że da. No to jest koło fortuny. O! Klucze! Klucze odblokuję jakieś 4 budynki? I to są tylko klucze. Nie, to chyba były tylko klucze. No tak, to były jakieś tylko klucze. No i mamy tutaj taką czwartą plażę, tu się buduje. No. No i jakie rzeczy można zrobić? O. Pójdźmy na tym zimowym placem. Zobaczcie, czy ten domek nam się zbudował. Już chyba wszystko rozumiem w tej gierki. Ale nie rozumiem, dlaczego nie możemy jeszcze tych innych światów zrobić. Tak, To, a nie, tam ten się nie wbudował, ale się wbudował bałwan nam. Bałwanek, patrzcie, jaki piękny bałwan. No i co? Mamy, aha, dlaczego to nie jest zarobione, albo to jest? <gasps> To jest zamknięte. Ale to my tutaj jeszcze możemy przebudować. Lol. Co osomy, co ty wy robicie? Jakieś osomy tutaj są. Co ja sobie zrobię tutaj skrzyżowanie? Tu są być takie skrzyżowania i zrobię kolejne. Prowadziło do lasu. Sobie skręt i dalej. Patrzcie, widzicie, taka piękna gierka. I jest to, a dlaczego tutaj jeździ to samo auto? Halo, policja. O. Jej! Halo, policja nam... O. Jezu, dwa są takie same auto. Halo, policja. Oj. Dobra, a mamy jeszcze tutaj gwiazdka kolejna. Chyba wiem, o co chodzi z tym. I to będzie, że takie budynki, nie? I ja chyba je odblokowuję, tak. Muszę chyba wybrać ilość tam budynków, ileś tam. No i jakoś to zebrać, nie? Ja coś tak myślę, że to się tak dzieje. No i co? Halo. O. A tutaj nadal się ta remiza strażacka buduje. A my mamy już komisariat przecież, tak? Zobaczmy. Ta, nie, komisariat czwarta plaza. A tutaj budyneczki. Sobie cofniemy się do pierwszych plac tutaj te. Tutaj mamy takie budyneczki. O, ładne. Ma dużo rzeczy nowych. No szybko, cofać się. O, ale to są apartament. Co to mijają jakieś? Ta muzyka mi się podoba. O, taki piękny domek. To sobie tu zbuduję. Ej, nie! Nie! Jak to granica. Jaka to już granica. A tutaj nadal to koło fortuny. A to po co to koło? Kola, kola mare. Ej, patrzcie, to jest inne auta. Chyba policja tu jeździła. I jeszcze jeżdżą takie. Może się one zmieniają, jak wychodzę. No. I Tutaj mamy takie biznesy w grze. Myślałem, że to są tylko takie na zabawy. Te rzeczy tutaj, nie? To teraz stawiam te morskie, to myślałem, że to są takie do zabawy, a to one są takie, one dają nam biznes. Ja tego nie wiedziałem. Wow. Taka gra też jest fajna. No, już trochę długo nagrywam. To niedługo będę kończyć odcinek. Już nam się... O, tak, ten budynek nam się zbudował. Ale musimy go zostawić, bo nie ma drogi. No i czwarta plansza. Pyrym! No. I mamy tutaj taki nowy budynek. Gdzie on teraz jest? On gdzieś tu był. O, tak, policja i takie coś. Takie coś buduje w tamtych górach, patrzcie. Tam takie Tatry to są chyba takie. Wiecie, to ja to nazywam Tatry. Jak w góry w Polsce. Ej, nie, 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 ja chcę zebrać kasę. Chcę zebrać kasę. To już tam się buduje. Ej, halo, dlaczego kasy nie można zebrać? O, już można. No. No i proszę bardzo, piękna trasa. O! Ta muzyka mi jest taka śmieszna. Ej, co to jest? Tada! No i co? No taka gierka. Po prostu. Ej, to byłem przypadek. No i taka po prostu, nie? Tak się gra. Bus! Bus jedzie jakiś. A będzie jakaś w ogóle zajezdnia autobusów czy coś? Może będzie, a może taksi będzie zajezdnia? Sami zobaczymy. Będzie zajezdnia taksi. Ósma plaza. Kolejna remiza. Kolejne dzieci. Opuszczony statek. Wow, wow, jakiś... <gasps> Super. No i mamy tu piątą planszę. No to co, ale coś tam się zbudowało. A tak, to nam się zbudowało. No i dostałem takie punkciki. Co, gwiazdeczka, halo, halo, proszę pana. Policja, co tu się dzieje? O, ej, trzy auta jeżdżą, wow! Może będą tu niektórzy nie sachatorki. No i mamy, ej, dlaczego ja tu wlazłem? Jak ja tu wlazłem? Chyba kliknąłem sobie przypadek na to. A ja chcę tu iść. Nice. A tutaj co? Wow! A tu są jakieś rzeczy do odblokowania. To ja tego nie wiedziałem. Pójdźmy sobie na Planszę. Ale tu pięknie, morsko. Takie, no, takie prawdziwe ocean. Jak to wygląda? A tak, bo to jest tylko takie coś. Aha. Dobra, ale użyjcie ludzie i wyobraźni. O, autobus idzie i taksi. Takie. Użyjcie ludzie i wyobraźni, że tutaj dalej jest, wiecie, dalej coś. Użyjcie wyobraźni. Lepiej tak. Tutaj sobie bierzemy biznesik. O. Co ty, koleś, chcesz? Nie wymuszaj mi. Co to jest? A mało ludzi już szuka domu. Dobra. Ciekawe, jak będzie święta. Tak, może niektórzy oglądają takiego youtubera, nazywa się Ruferek. To on taką wymyślił. Ja go oglądam, tego Ruferka. Ruferka, aha. I on wymyślił, że jak oglądaliście Kevin sam w domu, to on wymyśli Rufer sam w domu. Tak. On takie coś wymyślił. Nie wiem, co go to wzięło, ale po prostu. Ja się nie znam, ja się znam na... Aha. Okej. Okej. Które filmiki są? No i po prostu takie, widzicie, taksówki jeżdżą, a my sobie pójdziemy do tego zimowego świata. On taki fajny jest. Jeszcze zaraz, czy ja byłem w nim przez chwilę byłem. No ten budynek już się tu buduje, dlaczego to się jeszcze tu buduje? O, gwiazdeczka. Ale te gwiazdki są fajne, takie. Nie, oni tak nie robią, ale mamy biznesy. Ja chcę zobaczyć ten zimowy nowy biznes. Taki za... Fight syn. On był... Oj, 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 zaraz. No, halo. No i tutaj jest domek. A 9, dobra. A tu już jesteś kolejny domek zimowy. Ja chcę takie domki zimowe sobie pokupywać i postawić je na zimie. A ty co? Czego potrzebujesz? Taki domek. Ja go buduję chyba. A ten się robi krócej niż ten. Ten już się połowę zrobi. Co ten bałwan robi? On skacze? Nie, chyba nie. On chyba nie skacze. Coś mi się wydawało. Jest ten kluczyk. Nie no, zwróćcie na niego uwagę. On już nie skacze. Ale tak mi skoczył. Oj. On skacze, ten bałwan.
Za głośno ja to mam. Zaraz ściszę. Jak to się ścisza? Ja nie wiem, bo ja gram na komputerze nowym. To jest taki komputer, tablet. To jest... Jak kliknę na ekran, czy mi się stanie... <gasps> Kasa, kasa. Co, może tutaj... Nie, nie, nie. Tutaj będzie domek. Znaczy, tutaj zrobię taką uliczkę. To jest takie skrzyżowanie na niebie, sobie wyobraźcie. Bo wyobraźnia jest dobra. Nie, to jest taka muzyka. La lol, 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 le, lol, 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 le, le, le. O, co? A dlaczego tu jest woda? Nie zamarznięta, haha. Ej, to jest takie tam dalekie, tu jest. No po prostu, no i takie są małe rzeczy, rzeczowniki, jakieś plusy. Przypominam was, jak chcecie z tego serię, to będę grać też to poza odcinkami. A my wchodzimy tutaj i zaraz kończymy ten odcinek. No. Bierzemy sobie kasę tylko. No. Chyba smutno wam, że skończymy ten odcinek tak fajnie, bo policja jeżdżą, a ja jeszcze komisariatu nie mam. Halo. Halo, policja. Teraz. Dobra. Dobra, tutaj uśmieszki. Nie, a, to jest 19. Nie mam tyle. 19 jakichś takich. Ale zaraz, będziemy się budować w tamtą stronę. Co tutaj jest? Czol. 50. 50. Sol. Tu sobie coś zrobić? Sol. Tutaj, dobra, tutaj, co chcę? Aha, tak dużo musieliśmy kasy wydać na to. Trochę nam było. Jak nie wiecie, ile było, to sobie cofnijcie. No taka dupa z tego. No to co? O, to mi się spodobało. To mi się takie podoba. Ja to sobie zbuduję tu. O, o, tak! Tak! O, tak! I to 9 minut się buduje. A my już będziemy kończyć. Oj, oj, oj. My już będziemy kończyć ten odcinek.
Zaraz włączymy ulicę, bo musi tam być dojazd. Halo, jak to bez dojazdu tam ma się jechać? Pim, pum, pem, pam, pim, pam, pem, po. Pam, pam, pum, pam, pem, pam, pam, pim, pam, por. Ilam, pam, baram, par. Ram, pam, param, pam, pam. No i tutaj taka sobie będzie uliczka. Jak użyjecie wyobraźni, to wiecie, że ona tam dalej jest. O nie tu, ale tam dalej, o. Tak jest, jak oglądają to dorośli, to wiecie, że dorośli nie używają wyobraźni. Jak nie wiecie ludzie, jak nie wiecie dzieci, które mówię, to oglądają. Jaka ścieżka, dobra. Ja włączę... <coughs> Włączyłem ścieżkę w tym. Dobra, ale... O, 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 o. To zaraz kończymy tak. Tu. No i tyle, ja już wypiłem swój napój. Jak szybko. Cały odcinek minął już 25 minut. Nie? I ten napój się już wypił. Ja go w ogóle tak długo nie piłem, nie wiem, co się z nim stało. No i tutaj. Aha, to koło. No to dobra. Tak wygląda nasz świat. Mamy też drugi zimowy. No i tyle. Do widzenia. Pa. Dajcie subskrypcję, lajka i łapkę w górę. Pa, patki.